Leyd 24. Dziś do naszej gry Brawl Stars doszedł nowy skin kreskówkowy Spike. <clears throat> To jest legendarny skin. Zobaczcie go sami. No, co tu dużo mówić, bardzo ładny skin. Tu pakiet emotek też ma. Czekajcie, może to sobie kupię, jak mogę. Może kupię takie piłkarskie. Myślę, że kupię je sobie. <clears throat> No to kupujemy. Albo czekajcie chwilę, już zaraz do was wracam. Dobra, jednak się nie udało tego kupić, ale trudno, to my wypróbowujemy kreskówkowego Spike'a. Jest to skin 2D, więc no zobaczmy, jak wyglądać będzie w grze. Wow, to naprawdę robi wrażenie, jak on się obraca. I patrzcie na te animacje. Bardzo bym chciał mieć tego <coughs> skina. No bo co tu dużo mówić, no jest to jeden z najlepszych legendarnych skinów. O, patrzcie, jak się nim rozwala wszystkich. No to tak się prezentuje kreskówkowy Spike. Tu jest ikona gracza, spray i 9 odznak. To jeszcze jest na promocji Tick Kraber. <clears throat> Ja mam ogólnie dużo tych klejnotów, aż 200 się, <coughs> przepraszam, 271. Mogę sobie kupić jakieś mityczne skiny. Albo niedługo jakieś legendarne. Dobra, ale na razie chciałbym wam pokazać mojego nowego zadymiarza PAM 57. A teraz zbieram na Chestera. Mam do wyboru Kruk, Sandy, Amber, ja na Chestera zbieram. Dalej będę raczej zbierał na Groma. Tak, na Groma będę zbierał.
Dalej na Kita. No i tak na razie wygląda to. To jeszcze trochę tego jest. A potem sława. No to my się widzimy w następnych filmach. Pa!